O, ustawię.
On dalej klaszcze, weźcie go.
<laughs> A mogę wam...
O, znowu inne miejsce.
Po, po ryjku mogę komuś poklaskać, jak się dobrze ustawię.
I co, idziemy tam na te schody, czy nie?
No ja bym poszedł tam na schody.
W sumie?
Ojcie.
Może być ciekawie.
Chcemy zobaczyć, co jest za górką.
Tutaj nadal chodzi.
Gdzieś tu były, nie?
Hehe, chyba że już nie ma.
O, są. Tajny tunel.
Jej.
Tajny, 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 tajny tunel.
Tiny tunnel. O, są drzwi. Nie marnuj latary. Wow. Jakieś przejścia. Alex, nie marnuj taśmy.
Spoko, siedemdziesiąt pięć procent jeszcze.
<laughs> No ale klap, klaska.
<laughs> Klap, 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 klap.
O, tu jest przejście. Halo?
Ale co to za ten? Co to za światełko? A.
Takie są światełka podstawiane.
A mogę je poklaskać?
Chyba nie. Tu są...
Nie da się ruszać podczas klaskania.
Są schody też.
Na klatkę któregoś potwór złapie. To będzie dobre.
Poklaskam po ryju potworowi wtedy.
O dobra, my tu byliśmy wcześniej. Mówiłem, że jest zejście na dół.
No.
O, tu jest to.
To chodźmy. Tylko żeby nie było, że się cofamy teraz, co nie? W sensie. Oj, teraz już się czuję, że jak dalej tutaj pójdziemy, to się zgubimy.
No o to chodzi.
No, faktycznie.
No to chodźmy.
To chodźmy.
Bo, bo la, la, to...
Teraz jest.
O, tu coś jest.
O, co to jest?
Ja tam wchodzę, ja tam wchodzę. Nagrywaj, nagrywaj.
<laughs>
Nagrywam, nagrywam.
Ej, on tam wszedł. <laughs> On tam klaska.
Coś nic się nie dzieje?
Dobra.
pięćdziesiąt sześć procent.
A to nie jest żelazna dziewica? Nie powinna mnie zamknąć?
Chyba powinna.
Nie ma na kogoś spaść.
Nie, to jest żelazna dziewica, ona powinna zamknąć. Może ktoś inny musi.
Ej.
O kurwa.
Co się stało się?
Ej, mam minutę dwadzieścia, co?
Ej, co jest?
Nagrywaj. Nagrywaj, żelazna dziewica mnie złapała.
Co to jest?
Co tam jest?
zero sześć J T P L V R.
Trzy. Ja mam...
O, uwolniony.
Żartowaliście mnie.
Ej, to trzeba wpisywać te, żeby <laughs> literki... Nie można się plecami odwracać do niej.
Aha.
Ja się obróciłem plecami i nagle cię złapała.
Gdzie idziemy dalej?
Dalej.
Nieźle. Tu są drzwi.
Dawajcie do nich.
Czekaj, bo ta maszynka jest jakaś...
Mają żebra. Uuu, żebra.
Szkieletos.
Dobra, ale ciekawe, czy później stąd wyjdziemy.
No właśnie, ja bym powoli wracał, bo mamy jeszcze nie pół tlenu, ale...
O, w dupę!
O kurwa, złapał go, złapał go, zsiegł.
Gdzie? Co jest?
Co to?
Siego?
Ej, jak z tego wyjść?
Skacz, skacz.
Skaczę!
Będę klasał, będę...
<laughs> Ja nic nie widzę! Ratunku?
Coś? Gdzieś.
O kurwa, o kurwa.
Co jest? What?
Halo, chyba umrę.
Czy to jest mikser?
O nie, mikser, pojebany mikser.
Pojebany mikser.
Nie wyjdę z tego. No, skaczę, kurde, nie wyjdę z tego.
Dobra, czas na spierdalanko, ziomie.
Dobra.
A my lecimy
Dzięki.
Masz kamerę, co nie?
Cześć.
Ej, goni was coś. <laughs> Uważajcie, coś was goni. <clears throat> Umarłem.
Ja prawie życia nie mam. pięć procent zostało tego. Kamery.
To ja cię osłaniam.
Co to tyle potworów nagle się pojawiło?
Na pewno tędy?
Nie, nie jestem pewien. Ale wydaje mi się, że tędy wchodziliśmy.
Mi się wydaje, że tam w lewo powinniśmy.
Chyba się zgubiłem.
Kurwa.
Dobrze jest.
E, poszedłem w bok, sorry. Bo wydaje mi się, że to tędy będzie.
A. Tak, powiem, taktyka...
Ciekawe, ciekawe co z Łukaszem się dzieje. Ej, zgubiliśmy się.
Taktyka lewej ściany byłaby lepsza.
No.
No, zdecydowanie.
Dobra, chodźmy górą, wiesz?
No, którędy? Prowadź może, ja za tobą. Jestem pewien, że tu nie byliśmy.
Oj, nie to.
Cholera.
Ale może trafimy do schodów jakoś.
Dobra.
Po prostu prze przejmy do przodu i tyle.
No, chodźmy może tędy. Jeszcze sporo tlenu mamy.
W którą się zawsze idzie, żeby wyjść z labiryntu? Lewo albo w prawo się trzyma ściany.
E, albo w lewo, albo w prawo, nie?
No to lewo.
O nie!
O nie.
Łukasz, wróciliśmy!
O nie, on jest martwy.
<laughs>
Dobra, chodźmy cały czas lewą stroną teraz.
Kurna. Dobra. E, czekaj, ty gdzie jesteś? Bo jestem za tobą jak coś.
Dobra.
Nie, stamina mi wyszła.
W ogóle masz latarkę jeszcze?
Zero cały czas idzie. E, mało.
O, pamiętam to, pamiętam to, to pomieszczenie, bo ja mam całą jak coś. Dobra, już wiem jak wyjść. Teraz musimy tu w prawo iść.
To prowadź. Ja bym cały czas lewo szedł, no.
A już pamiętam...
Ale już mam. Tylko gorzej jak układ się zmieni.
A chuj, inne pomieszczenie to jest.
No właśnie.
Nie, czekaj, dobra, byliśmy tu.
Tak, i teraz w prawo, chłopaki.
To będzie tak, skrzyżowanie, dobra. Mamy sporą szansę na, na wyjście z tego cało.
Biegnij jak. No ten.
No właśnie tak, tak średnio. Cały czas mi steruje.
Kurde, zgubili się.
Ale pozmieniało się, tu też wcześniej kiedyś mi nie było. Widzę, że się elementy faktycznie pododawały. Ale na bank to jest ta droga, którą żeśmy tutaj szli już trzy razy chyba. Dobra.
No teraz chyba kółko będziemy robić, wiesz?
Tu jest potworek, więc gaz, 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 ziemię.
I tu, jej, dobrze.
O, pobiegł.
Oby wam starczyło.
Huh. Niezła przeprawa. Serio, myślałem, że już nie wyjdziemy stąd, nie?
Dobra, jesteśmy obok.
Mam jeszcze trzy procent baterii, to akurat zakończymy. E, może w kapsule, nie? Że brakuje na jeden z
Nagrałeś ciało Łukasza?
Tak, mówiłem, że o kurde, wróciliśmy, nie? Dobra, chodź, zamkniemy się tutaj i ja nagram ciebie, powiedz kilka słów do kamery, nie? Gotowy?
Mhm.
Trzy, dwa, jeden, nagrywanie.
Spoczywaj w pokoju, przyjacielu. Daliśmy radę.
No i pięknie.
Jeszcze mogę zaklaskać. Halo.
O nie, a jak ja mam kamerę wrzucić?
Gdzie Łukasz?
O, o, w łóżeczku się obudzi. Nagrywam.
Nie, nie, on powinien być tam z tyłu.
O, idzie.
Patrz, on...
Nagrywam.
Patrz, o, nasza nowa maszyna do spuszczania. <laughs>
Nie marnuj już.
Chcemy zobaczyć, co jest.
Ciekawe, czy pan...
Tajny tunel. Tajny, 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 tajny tunel.
Jej. Wow. Jakieś przejścia. Alex, nie marnuj taśm.
Ale co to za ten? Co to za światełko? A.
Takie są... Co to jest?
Ja tam wchodzę, ja tam wchodzę. Nagrywaj, nagrywaj.
O, ale jebło.
Wchodzę.
Nagrywam, nagrywam.
Ej, on tam wszedł.
Jestem w dziewicy.
On tam...
dwadzieścia, co?
Ej, co jest?
Nagrywaj. Nagrywaj, zaraz na dziewica mnie złapała.
Co to jest?
Co tam jest?
zero sześć J T P L V R.
Trzy. Trzy. Miałem czerwoną trójkę.
O, uwolniony.
Uratowaliście mnie. Uuu, żebra.
Szkieletos.
Dobra.
Złapał go, z siego, z siego.
Co jest?
Co to?
Dlaczego?
O, z siego.
Ej, jak z tego wyjść?
Skacz, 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 czy coś.
Skaczę.
Będę klaskał.
Halo, chyba umrę.
O nie, mikser!
Czy to jest mikser?
Pojebany mikser!
Pojebany mikser.
<laughs> Łukasz, skacz.
Nie wyjdę z tego. No, skaczę, kurde, nie wyjdę z tego.
Dobra, czas na spierdalanko, ziomie. Sorry, Łukasz, ale musimy zmywać.
Dobra.
Ty masz kamerę, co nie?
Dzięki.
<laughs> Cześć.
O nie.
Łukasz, wróciliśmy. Nagrywanie.
Spoczywaj w pokoju.
Ej, co?
This is the last day. Co? Ale dlaczego last day?
Gdzie masz last day?
Może w następnym dniu się zmieni.
Dlaczego tu nie ma latarek?
A ja mam latarę.
Mogę kupić sobie latarkę?
Kup co latarkę.
Ale...
Tylko widzę, że ta lepsza latarka pięć stów kosztuje, a ta dwieście to myślę, że ona będzie o wiele lepsza.
Kup tam za sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt właśnie chciałem wziąć, no.
Hmm. Ja na razie bym nie brał.
Ale ja nie mam żadnej, Alex.
Aha, a to dobra.
No te zniknęły.
Dobra, to dobra.
Ej, moja się naładowała na trzydzieści procent jeszcze, to ci dam jeszcze.
Czym jest workout jeden?
No.
O, emotka. Nie ćwiczonka.
Na skakance.
Hmm. No dobra.
Jakiś mikrofon, coś. Gadżetów.
Może tego boomsticka spróbujemy.
Możemy teraz boomsticka kupić.
To może ja wezmę.
I znowu ja mam gadać?
No.
Jej.
Uuu.
O kurde, jakie to długie. <laughs>
Ale profesjonalnie będzie.
Zobaczmy, jak to będzie wyglądać.
Centralnie kotek na środku ekranu siedzi.
Powinienem nagrywać tak, żeby ten nie było w kadrze. O, o, o.
Musisz ustawić nas, nie?
No. Czekaj. Teraz jest dobrze. No, nie widać mikrofonu i widać Łukasza. I raz, i dwa, i trzy. Akcja.
Drodzy Państwo, czeka nas zagłada. Zaatakowała nas cholera. Chodzimy na dół, żeby się uratować. <laughs> Odstawił kamerę, dopiero wyłączył nagrywanie.
<laughs> Specjalnie.
O, ja mogę rzucać przedmiotami.
No co ty? Dobra.
Teraz zobaczymy.
Alex, chodź, bo musimy się spuścić.
Idziemy, idziemy.
Świetnie to brzmi.
Spuszczanką. Spuszczanko na skakanko. I ja.
Jest miodzio. Ale to skoro ostatni dzień, to właśnie ciekawe. Czekaj, pokaż, jak świeci ta lepsza.
No świeci.
No lepiej.
Pytanie, czy idziemy znowu tyłami?
Dobra, to jakiś wstępniaczek na, na tle rakiety.
Ogólnie widziałem, że dobrze się zgubiliście ostatnio, nie?
Troszkę tak. <laughs>
Dobra, to ja może jakiegoś wstępniaka nagram. O. Dobra. Raz, dwa, trzy. Akcja.
Uwaga, jesteśmy na poszukiwaniach mrocznych rzeczy. Także jak znajdziemy, będziemy nagrywać.
Powinniśmy jakiegoś takiego bloopersa później nagrać, że się tym mikrofonem wpierdalasz na ryj.
Dlaczego o tym pomyślałeś? Ja też o tym myślałem. I tak jeb w łeb. Co, schodzimy tu znowu?
Wchodzimy i prawa strona do końca.
Kurde, ciągle jakieś dźwięki tu są.
Z prawej strony przejdziemy prosto na tych przeciwników.
Ej, od razu tu jest koleś. Powiedz coś do mikrofonu.
Ślimo. Proszę pana, niech pan udzieli jakiegoś komentarza odnośnie wyborów.
Ej, ja go mogę zablokować trochę tym mikrofonem. A tylko trochę. O nie, bombardier.
O kurwa.
Ej!
Bomby, bomby.
Bomberman!
Szlak.
David!
On uciekł na górę. Dawid. Halo?
Hopy, gdzie jesteście?
Halo?
Halo?
Gdzie jesteś? Na dole jeszcze. Chciałem zobaczyć, czy Dawid wyszedł na górę właśnie.
A, poszedł dalej pewnie.
Tam jest na żółto, to nasze. No dobra, wracamy się. Ogólnie coś mi ekran miga. Halo?
Jestem na dole jak coś.
Mówię, że ekran mi miga, to nie wiem, czy to jakiś potwór, czy co. No no właśnie, no. Trzeba go przeskoczyć.
Dobra.
Ej, zgubiłem latarkę! Puść mnie!
Znowu. Znowu on.
No.
Prawie umarłem. Coś mnie... Co się stało?
Chyba umarliśmy.
Wszyscy.
Ej, w tym trzecim level hard. Ten wybuchowy, ten wybuchowy zamiast rzucić mi bombę, bo ja pobiegłem w prawo, tak jak mieliśmy lecieć, co nie?
No, to...
On pobiegł za mną i się cały ze mną wysadził.
O!
Ej, ale ten, po prostu pobrało nam kasę za szpital.
Cały dymić.
No.
I gramy dalej.
Tak, bo mamy wirusa.
Ale go to bed.
No dobra.
On cały świecieć jak, jak kamikadze i podbiegł do mnie i ja.
Zobacz. Kurde, my chcieliśmy ciebie poszukać, bo myśleliśmy, że może żyjesz.
Ja właśnie...
I był żółw.
Po...
A później jeszcze przyszedł mikser.
Ja widziałem. Ja liczyłem, że wy od razu pobiegniecie i ten, kamerę chociaż zabierzecie i...
No nawet nie wiedzieliśmy, gdzie jej szukać.
Ale ten człowiek mikser to trochę przejebany.
No ja zaraz tam za ścianą po prawej byłem.
No, mikser przesrany strasznie.
Mogłem nie czekać na was, bo ja czekałem na was i wtedy mnie dogonił.
O nie, trzydzieści dziewięć tysięcy.
W trzy dni musimy tyle zrobić.
Tyle,
Co? Przecież to niewykonalne.
Czy ja wiem.
Animacja będzie. O nie, latarek nie ma.
Może mamy fanbase lepszy.
Właśnie my nie mamy nic, kurde. Mamy sto dolców.
Jedna latara i chyba tyle.
dwadzieścia dolców. Ale czekaj, ta świe...
A dawaj tą flarę.
A daj ja świeczkę wezmę.
Po co ci świeczka?
Z ciekawości, czekaj.
Jedna latarka, jedna świeczka.
To świeczka jest droższa, bo ładnie świeci.
Albo po prostu starczy na stałe. Albo, bo to jest flara, flara. To może nie używaj.
Aha, dos dosłownie flara, żeby rzucić niech świeci.
No.
No dobra. To...
To weź sobie jeszcze latarkę.
No. <coughs>
Dobra, starczy jedna, no biedak.
Za późno. Mogłeś nagrać, jak mu na łeb to spada.
Aha, dobra.
Właśnie myślałem, że będzie tak stało.
<clears throat> Spuszczamy się, panowie.
No teraz to trochę trudniej będzie, nie? trzydzieści dziewięć tysięcy uzyskać?
Jakby się coś zmieniło.
Oho, chyba inna mapa, co?
Nie wiem.
Mhm.
Tak wygląda, okaże się w praktyce.
Stare lotnisko.
Wow.
Nagrywamy wejście <clears throat> tego do lotniska.
No, dawaj, od razu.
To jest podziemne lotnisko.
Mówcie, mówcie.
Mamy tutaj, mamy tutaj wejście na lotnisko, a oto jest poczekalnia.
Dobra.
Ale mi napierdziela coś po uszach.
Kurde, bardziej to przypomina jakiś kościół stary.
Jak ty, ale...
Ojej. Coś robił.
Strasznie, nie?
No nie, mikser, kurwa, już?
Ja. Ale się zaciął jak na razie. Kurde ty, jakiego on sprinta ma. To co, idziemy gdzieś drugą stroną?
Może na razie to w tył, co?
Ej, tu jest coś, no. A to recepcja? Jest kubek jeszcze.
Stań recepcja. Stań za barem.
Z tyłu nic nie ma za bardzo.
Co podać?
Dzień dobry, co tu można dostać?
Piwo.
Skarbie. O nie!
Piwo to moje paliwo.
O nie, mikser przyszedł. Uciekajmy. Uciekam.
A gdzie Łukasz?
Uciekałem przed mikserem tyłem, wiesz? O, teraz za barem można stać. Halo, halo, gdzie tu się nalewa? O, porozwalane wszystko. Noc.
Co jest?
Laser.
Co to?
Uj, za bar, za bar!
Ja się schowałem właśnie.
Scena akcji.
Weź, musimy jakoś wyjść.
Dobra.
Kucamy, nie zauważy nas.
Alex chyba zginął, co?
Chyba ta, <laughs> chyba go rozstrzelał.
Kurwa, idzie po nas.
Wyskakuj.
Przeskocz przez bar.
Spierdamy. Ej, wracamy?
Tak, wracamy.
Jeszcze nie mamy. Jeszcze musimy coś nagrać.
Ale to pójdziemy gdzie indziej, kurwa, do, on będzie do nas strzelał.
A czekaj, ja bym sprawdził, czy przejdzie.
Ej, coś tu idzie jeszcze. Ej, jak creepy się zrobiło, strasznie.
Chodź. Wyjdziemy może. Chodźmy naokoło, po prostu przejdziemy. Może jakiś potwór sam do nas przyjdzie.
No spoko.
Tutaj w ogóle da się naokoło?
A czym?
Coś.
Nie, tu jest przepaść.
Chodzi coś. Jakby od prawej?
Coś oddycha, nie?
Nie, coś takiego kroki stawiało. Nie, to można.
Ej, s... Ej, ja.
Coś jeszcze musimy nagrać, mamy za mało strasznych rzeczy.
Jesteśmy w dupie ogólnie. Ej, on tu idzie, ten laser, nie damy rady. Musisz jego nagrać. Ale trzymaj się tak, żeby w razie czego uciekać, nie?
O.
Idzie?
Go chyba trzeba zwabić.
Dobra. Ej, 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 patrz! <laughs>
To ten. To ten, to ten Janusz, co?
Przeraziłem się. Idzie laser, idzie, idzie. Uciekaj, uciekaj. Cofnij się.
Czekaj, czekaj.
Dawaj, żeby nie musiał taśmy później szukać.
Ej, cały czas nie mam zaliczonego. O shit. Chodźmy do statku i w statku nagramy. Mamy, mamy.
Dobra, zamykaj, zamykaj. Jeszcze w łeb dostałeś!
Prawie zginąłem.
Dobra, przeżyliśmy, jej. Ja nie mogę.
Jeszcze. Dobra. Klikaj przycisk.
Dobra.
Nagrywam. Jak klikasz.
Uwaga, klikam przycisk.
Wracamy. Jesteśmy wszyscy.
Bye, bye.
Jeszcze jedną przebitkę możemy nagrać.
Dwa dolary nasz Alex kosztował.
Eee, tanio.
<laughs> Dobra, chodź, pokaż, że jednak uratowany.
Idzie, idzie.
Alex.
Ale akcja, panowie.
Jednak uratowany.
Na ławeczce. Siądź na ławeczce, nagramy cię.
Patrzcie widzowie, nic się nie stało. On tylko cały czas tu siedział i jadł sobie herbatniczki.
Jednak przeżył.
Koniec.
Widziałeś tego pedofila, co tam biegał?
Tak, wszędzie.
Wyleciał za ławką. Ja się przeraziłem.
Daniel, pilnujący statku. Ten, który wcześniej za tobą łaził.
Ja serio się przeraziłem, takie co to kurde. Ale tak laser wyszedł i w ogóle już nie było przejścia koło niego, nie?
Chyba już wiemy, po co był ten bar.
Nie no, gość zawzięty.
<laughs>
Żeby się schować, nie? Bo jakbyśmy się nie schowali, to dupa by była. Dobra, oglądamy.
A ja za pół H P dostałem, on tylko raz we mnie strzelił.
No te... Wow.
Nagrywamy wejście <clears throat> tego do, na lotnisko.
No, dawaj, od razu.
To jest podziemne lotnisko.
Mówcie, mówcie.
Mamy tutaj, mamy tutaj wejście na lotnisko, a oto jest poczekalnia.
Ale się zaciął jak na razie.
O,
Kurde ty, jakiego
E.
spierdolił się w dół.
sprinta ma. Co podać?
Dzień dobry, co tu można dostać? Co pan oferuje?
Piwo.
<laughs> Piwo to moje paliwo.
Nie.
Nie, przyszedł tu.
O nie, mikser przyszedł.
Cześć,
Uciekajmy. Halo, halo, gdzie tu się nalewa? O, porozwalane wszystko. Laser.
Co to?
O, za bar, za bar.
Strzela.
Rozstrzelał. O kurde.
Ej, ej, patrz!
To ten.
<laughs>
To ten, to ten Janusz, co pilnuje statku.
Przeraziłem. Czekaj, cofnij się.
Czekaj, czekaj. Nagram.
Dawaj, bawimy się w tasie dni.
O shit. Chodźmy do statku i statku nagramy.
Dobra, zamykaj, zamykaj. Jeszcze w łeb dostałeś!
Ała, dostałem. Prawie zginąłem.
Dobra, przyszliśmy, jej.
Prawie zginąłem.
Uwaga, klikam przycisk.
Wracamy. Jesteśmy wszyscy. Patrzcie widzowie, nic się nie stało. On się tylko potknął.
Jednak
Cały czas tu
Przeżyłem.
przeżył.
siedział i jadł sobie herbatniczki.
Wszystko.